Konnichiwa, dziś witam się z Wami w języku japońskim i pokażę Wam, jak przygotować matcha ramen. Matcha to nic innego jak bardzo drobno zmielona zielona herbata. W Japonii jest bardzo popularna, szczególnie w niektórych regionach. Wykorzystywana jest m.in. do ceremonii herbacianych. I ja miałem okazję odwiedzić Uji, czyli miasto, które nazywane jest japońską stolicą matchy. To niewielkie miasto znajduje się na południe od Kyoto i wokół tego miasta uprawiane jest bardzo, bardzo dużo herbaty. To właśnie w Uji, nieopodal rzeki Ujikawa, można spróbować w zasadzie wszystkiego, co jest dostępne z matchą. Można tam spróbować matchowe słodycze, ale również matchowe pierożki gyoza. Jest również jedna restauracja ramen, która serwuje matchowy ramen i wizyta tam zainspirowała mnie do tego, aby przygotować właśnie ten przepis. Ja wykorzystuję do jego przygotowania matchowy makaron, ale jeśli chcecie, możecie z powodzeniem wykorzystać zwykły makaron, ten ramen i tak będzie wyglądał pięknie. Ale zanim przejdziemy do makaronu i wszystkich składników, pora zająć się tare, czyli bazą ramenu. Do przygotowania matcha ramenu wykorzystuję klasyczny shio tare, dokładnie to samo, które wykorzystywane jest do ramenu z Hakodate. Do przygotowania tare potrzebna będzie przefiltrowana miękka woda, grzyby shiitake, kombu, sól, MSG, czyli inaczej glutaminian sodu. Wiem, że jest to produkt, który w Polsce ma nie najlepszy PR. Kilka lat temu była na niego taka dość duża nagonka. Ja nie mam problemu z glutaminianem sodu, ale jeśli wy z jakichś powodów nie chcielibyście z niego korzystać, opcjonalnie zamiast tego tare możecie wykorzystać również tare z dojrzewającego sosu sojowego. Poza tym potrzebny będzie również mirin oraz sake. Jeśli jednego z tych produktów nie macie, to możecie mirin zastąpić sake i odwrotnie. Przygotowanie tare, tak jak wspominałem, jest bardzo proste i musimy rozpocząć od tego, aby kombu oraz grzyby shiitake namoczyć w wodzie. Ja wykorzystuję do tego celu taki szczelnie zamykany pojemnik. Pojemnik wypełniam grzybkami shiitake oraz kombu, a następnie zalewam wodą i odkładam do lodówki. W lodówce ten pojemnik powinien spędzić co najmniej 4 godziny, ale dobrze, jeśli spędzi nawet całą noc. Grzyby shiitake oraz kombu w lodówce spędziły całą noc i teraz mogę przejść już do właściwego przygotowania tare. Przede mną leży niewielki garnuszek, do którego wlewam mirin oraz sake. Następnie ustawiam to na kuchence i włączam wysoką moc. Doprowadzam płyn do wrzenia, co powinno zająć od 1 do 2 minut. Gdy zaczniecie podgrzewać płyn, zauważycie, że z garnka wydobywa się taki dość ostry zapach alkoholu. Musicie poczekać chwilę, aż przestaniecie ten zapach czuć i teraz można zmniejszyć moc pod garnkiem do minimalnej, a następnie przelać tam zawartość pojemniczka. Do garnuszka od razu po przerzuceniu zawartości pojemnika najlepiej włożyć sondę termometru i ustawić maksymalną temperaturę na 59 stopni. Teraz powinniśmy to wszystko powoli podgrzać, ale temperatury 59 stopni nie powinniśmy przekraczać, ponieważ powyżej temperatury 60 stopni grzyby shiitake mogą oddać gorzki posmak, czego byśmy nie chcieli. Jeśli w domu nie macie termometra z sondą, to wtedy możecie podgrzać to wszystko bardzo lekko, tak aby tej temperatury nie przekroczyć. Lepiej wykorzystać temperaturę niższą niż temperaturę zbyt wysoką. Gdy temperatura zbliży się do 59 stopni, pora zawartość garnka przecedzić przez sitko. Ja robię to do takiego szczelnie zamykanego pojemnika, w którym później tarę mogę przechowywać.
Wykorzystane do przygotowania tego tare grzyby shiitake można wykorzystać jako dodatek do ramenu. Takie nawodnione grzyby należy następnie pokroić w drobne plasterki i można usmażyć je na patelni z dodatkiem odrobiny sosu sojowego, a kombu wykorzystać do przygotowania furikake. Ja nie wyrzucam więc tego wszystkiego, ale na razie odstawiam to na garnuszek i przechodzę do przygotowania dalszej części tare. Teraz nie pozostało mi już nic innego jak dodanie do pojemnika soli oraz glutaminianu i dokładne tego zamieszanie, tak aby wszystko się rozpuściło. Po połączeniu się wszystkich składników tare jest już gotowe. Teraz powinniście pozwolić, aby odstało sobie 10-15 minut i nieco się ochłodziło, a następnie szczelnie je zamknąć i odstawić do lodówki. W lodówce tare można przechowywać miesiącami. Przepis na ten ramen i wszystkie jego składowe znajdziecie w mojej książce ZROZUMIEĆ RAMEN. Książka dostępna jest na stronie topgar.pl. Znajdziecie tam również kilka przykładowych stron z książki i wszystko, co powinniście o niej wiedzieć. Książkę napisałem w taki sposób, aby była odpowiednia dla każdego, niezależnie od poziomu zaawansowania. Książka będzie dobra zarówno jeśli ramen gotujecie, jak i ramen tylko jecie. Świetnie również sprawdzi się na prezent. Przyszedł czas na ostateczne przygotowanie i złożenie miski z matcha ramenem. Podobnie jak w przypadku innych ramenów, tak i tutaj warto wszystkie półprodukty przygotować sobie wcześniej. Niektóre z moich półproduktów przygotowałem już jakiś czas wcześniej, m.in. bulion, który jest zamrożony. Jeśli chodzi o bulion, to najlepiej wykorzystać tutaj bulion typu paitan. Może to być zarówno tori paitan, jak i tonkotsu. Linki z przepisami na nie znajdziecie w opisie. Jako dodatki wykorzystuję dziś zieloną część zielonej cebulki, marynowany imbir benishoga. W Polsce jest on trudno dostępny, dlatego jeśli chcecie, możecie go pominąć. Zresztą jeśli chodzi o dodatki, to wszystkie możecie traktować w zasadzie opcjonalnie. Wszystkie oprócz jednego. Tym dodatkiem, który tutaj obowiązkowo musi się znaleźć, jest oczywiście matcha. Ja mam dziś matchę ze słynnego sklepu Tsuen, który w Uji został założony w roku 1160 i nieprzerwanie od tego czasu jest w rękach jednej rodziny, ale z powodzeniem możecie wykorzystać taką najtańszą matchę kulinarną. Jeśli chodzi o pozostałe dodatki, to jako olej wykorzystam olej z sardynek niboshi, jajka ajitama oraz czashu. Na wszystkie te składniki mieliście okazję już oglądać przepisy. Kto z Was ich nie widział, to w opisie znajdziecie link. Poza tym potrzebne będzie również kimchi oraz zielona część zielonej cebulki. Jeśli chodzi o makaron, to ja wykorzystuję dziś makaron świeży, który sobie wcześniej przygotowałem. Makaron z dodatkiem matchy. Odcinek o makaronie już na kanale był. Kto z Was go nie widział, to gdzieś tam znajdzie link. Jeśli jednak chodzi o makaron, to nie musicie makaronu przygotowywać samodzielnie. Maczowość w tym ramenie pochodzi głównie z matchy, która dosypywana jest na sam koniec. Jeśli wykorzystacie maczowy makaron, to będzie to fajny dodatek, ale nie ma takiego obowiązku. Starczy może jednak tego gadania, przejdźmy już do przygotowania. Za moimi plecami znajduje się garnek, w którym jest ciepła woda. Teraz powinienem swój pojemnik z zamrożonym jeszcze bulionem opłukać pod ciepłą wodą, a następnie włożyć go do tego garnka. W oczekiwaniu, aż bulion odmrozi się od ścianek naczynia, mogę zająć się zieloną cebulką, którą powinienem pokroić sobie w drobne plasterki. W przypadku tego ramenu wykorzystuję tylko zieloną część zielonej cebulki, ale całą kroję sobie w plasterki, następnie w szczelnie zamykanym pojemniku odstawię ją sobie do lodówki i będę wykorzystywał do codziennego użytku.
Jeśli podczas krojenia zaczną łzawić Wam oczy i poczujecie, że Wasza cebulka ma taki charakterystyczny, dość ostry smak, to możecie pozbyć się go, wrzucając ją na kilka minut do wody bardzo zimnej, najlepiej wypełnionej kostkami lodu. Ja do tego celu wykorzystałem sitko, dzięki czemu łatwiej będzie mi tę zieloną cebulkę wyciągnąć. Teraz muszę poczekać jeszcze chwilę, aż mój bulion się rozmrozi. Woda w garnku na makaron nie gotuje się jeszcze, ale jest już bardzo ciepła, dlatego teraz mogę wykorzystać ją do tego, aby podgrzać miskę. Kilka chochelek wody przerzucam do miski i pozwalam, aby woda misce swoje ciepło oddała. W międzyczasie przygotowywuję więc pozostałe dodatki. Jajka ajitama kroję na pół, a czaszu opalam za pomocą ręcznego gazowego palnika. Jeśli chcecie, czaszu możecie odgrzeć również na patelni. Czaszu opaliłem z obu stron, w międzyczasie bulion oraz woda na makaron zaczęły się gotować. Bulion w moim przypadku ma ładną konsystencję, ale jeśli wasz bulion byłby rozwarstwiony, to wtedy, żeby wspomóc emulgację, możecie go sobie dodatkowo jeszcze zblendować w garnku. Teraz mogę opróżnić moją miskę z wody, którą wlewam do dużego garnka, w którym za chwilę będę gotował makaron. Ustawiam pod tym bardzo dużą moc i czekam, aż woda zacznie się gotować. Opróżnioną z wody ciepłą miskę dokładnie wycieram za pomocą ręcznika papierowego, a następnie dodaję do niej odmierzoną ilość tare oraz gorącego bulionu. Dopiero gdy gorący bulion znajdzie się w misce, rozpoczynam gotowanie makaronu. Do gotowania makaronu najlepiej wykorzystać sitko, dzięki czemu będziecie mogli wyciągnąć go w odpowiednim momencie. Jeśli nie macie takiego profesjonalnego sitka do makaronu, to nie musicie się łamać, możecie wykorzystać jakiekolwiek sitko, które będzie mieściło się w waszym garnku. Gdy makaron jest gotowy, porządnie otrzepuję go z wody, a następnie układam w misce. Układam jajko, czaszu, kimchi, imbir beni shoga i zieloną część zielonej cebulki. I teraz nie pozostaje mi już nic innego, jak posypanie tego wszystkiego za pomocą matchy. Do tego celu wykorzystuję takie niewielkie sitko. Ja na jedną miskę wykorzystuję mniej więcej 1 gram matchy. I proszę, nasz matcha ramen jest już gotowy. Po posypaniu miskę od razu powinniśmy podawać, a jeśli będziecie podawać to swoim gościom, to najlepiej posypać to bezpośrednio przy nich.